Cześć, z tej strony Blaszak i witajcie w kolejnym odcinku z Blaszanego Świata. W dzisiejszym odcinku y, ogarniemy sobie trochę bazę, miejsce pod bazę, czyli się rozpakujemy wszystkie shulker boxy, bo póki co nie, nie mam w, y, nie mam w planie iść na dalszą wyprawę, ale jeszcze pójdę, ale na ten czas przynajmniej. I co? To po prostu tyle. Trochę trzeba będzie ogarnąć teren, ale to będzie to dosyć ciężkie, ale dobra. E, więc e, nie przedłużając, intro. Tymczasowe intro! Jesteśmy po intrze i jesteśmy obok naszego mipa. I tak, mm, lecimy sobie pod ten portal, który w ogóle wyglądał zarąbiście i dalej wygląda. Mam nadzieję, że już nie ma żadnej lawy, że ostatnio wszy- całą wykosiłem jakby. Szczerze, ładnie to wygląda, ale chcę trochę sobie ogarnąć tego y, terenu. Ała, a dobra, to jest magma. Ja nie mogę, teraz to takie spadki F P S-ów pewnie są. O mój Boże. Chcę sobie trochę ogarnąć ten teren. Ja nie mogę, ile tych bambusów tu jest. Ale muszę to sobie zebrać, żeby trochę jakby było przejrzyście. Bym wiedział, gdzie co jest. No bo, no co tu dużo mówić, trochę tych bambusów jest. Ja nie mogę, ale lagi przez to są. I ogarniemy sobie takie jakby trochę miejsce. Yy, dobra. Hmm, myślę, że tyle wystarczy. No, tylko jeszcze tutaj. Yy, zniszczymy sobie to. O, to w sumie teraz się już niszczą liście. To zniszczymy. To, dobra. No, chyba zaraz liście się zniszczą. Dobra. Myślę, że o tyle jest ogarnięte. Teraz trzeba sobie ogarnąć miejsce. O, ja nie mogę. Mam cały ekwipunek zawalony bambusami. No, a sobie zrobię osobną skrzynkę może nawet na to. Okej, yy, więc tak, drewno. Skrzynki sobie porobimy. Hop, hop, hop. O nie, zapomniałem, że shift. Dobra, no i sobie schowajmy. Czekajcie, zapomniałem, jaki był ten skrót klawiszowy, żeby wszystko wrzucić, więc no to odłożymy to tak pojedynczo, okej. Zbierzmy sobie ten bambus, bo mnie trochę denerwuje, jak sobie tak leży randomowo. Okej, dobra. Więc tak, tutaj Tutaj mamy już miejsce pod takie przejrzyste bardziej. Yy, pod naszą tymczasową bazę. W ogóle jak tak mi się podoba wygląd tego portalu, że to się w głowie nie mieści. Dobra. Ale Ender Chest oczywiście musi być. To nie jest potrzebne, ale z tego co pamiętam, no to tutaj mamy yy, bardzo fajną rzecz. Otóż enchant. Stawiłbym sobie tutaj gdzieś enchant. Hop, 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 hop. Hop. Czy na pewno zrobiłem dobry ten? Chyba tak. Nie, no tak, zrobiłem dobrze. Hop, hop. Zostało mi jedno, dobra. Okej. Nie wiem dlaczego. Tutaj jeszcze damy sobie to. Ej, gdzie ja mam enchant? Czy ja w końcu wziąłem ten... <laughs> Jeżeli ja nie mam enchantu, to <laughs> najśmieszniej. O nie, jeżeli ja nie mam enchantu... Dobra, ja mam na pewno to. Dobra, ja sobie enchant ewentualnie mogę zrobić. A nie, mam enchant w eku. Czemu ja go nie zauważyłem? Ale i tak mógłbym sobie yy, w sumie sobie zrobić. Dobra, mamy sobie enchant. I tutaj są rzeczy tego typu. Dobra, jeszcze może rozstawimy sobie miejsce pod e, potki. Po... Dobra. Potki tutaj będą. No, strasznie podoba mi się i chciałbym też zwiedzić ten teren, bo ja tutaj mam w sumie zamieszkać, więc przydałoby się zwiedzić teren. No, ładnie tu jest straszliwie, no ale w końcu dżungla. A dżungla najładniejsza. Nie wiem, jeszcze trzeba znaleźć pandę, ale to jeszcze ten, to znajdzie się pandę. Bo w końcu to jest ten jakby biom, gdzie mogą się pojawiać. Nawet jedna się pojawiła, ale taka dosyć dziwna, bo w netherite'owej zbroi. Dobra, yy, ale dobra. Zobaczmy sobie, ustawmy taki jakby yy, miejsce do potek. Okej. Yy, o nie, nie tutaj. A magenta, tak w ogóle co jest w magencie? Chyba pusta, tak, pusta. Dobra, a, pamiętam. No to to jest taka, taki, który po, przyda się. Więc tak, tutaj mamy różne rzeczy i pewnie między... Nie ma. Ja nie mogę. Miałem mieć wszystko w porządku, ale teraz zupełnie <laughs> zapomniałem. A, y, Enchanting Book. Tutaj są. Chyba, chyba to będzie...
Tutaj to gdzieś będzie w tym. W tej białej, ale... O, to! Bo tu są rzeczy do robienia potek, tak. W sumie poukładałbym te shulker boxy. O, to jest dobry pomysł. No i trzeba będzie jeszcze zrobić jedną rzecz, ale to potem. Dobra. Więc tak, shulker box, potem yy, ten. Żeby było kolorystycznie oczywiście. I tutaj będzie mi łatwiej też szukać. Yy, potem, nie wiem, to. O, ja nie mogę, musiałem w złym miejscu to postawić. Po prostu musiałem. Yy, to. To. A dobra, już zapomniałem, jak to było. A, dobra. Najpierw to. Potem to. Nie. Naj... To. To. I... Czemu ja to robię kilofem w sumie? Dobra. Dziwne. Mm, to. To. Oczywiście, że na czarny brakło mi miejsca. No ja potrzebuję mieć to idealnie. Oh. Czemu ta łopata jest taka szybka w dodatku? O. No ej. Dobra. Problem szybkiej łopaty. Mm. Dobra, i mamy tutaj miejsce na wszystkie shulker boxy. Nice. Eee, ale potrzebujemy zrobić coś bardzo ważnego. Bardzo, bardzo ważnego. Otóż w tej skrzyneczce mamy taki bloczek. No i wiecie pewnie o co już o co mi chodzi. A o to, żeby stawić blok tele, jakby teleportu, znaczy yy, stawić blok, który to będzie w sumie najważniejszy, żebym mógł się zawsze tutaj wiedzieć, gdzie to jest, więc no to stawmy to na jakimś ładnym bloczku, może na bloku emeraldu, czy coś takiego. Nie wiem, ale chciałbym, żeby to było dosyć ładnie wyeksponowane. Mimo wszystko. Okej. Blo- ten blok będzie... Czekajcie. Teraz to. I to. Dobra. Mamy taki sobie blok. Taki jakby ołtarzyk, można powiedzieć. Ołtarzyk w ogóle, jak to brzmi. Jakby takie miejsce. Hmm, chociaż w sumie zrobiłbym tutaj coś innego. A może, nie wiem, wiem jaki blok. No bo w końcu tutaj będzie taki, taki plan jest, żeby to tak wyglądało, ale pewnie nie wiecie, o co mi chodzi, ale ja już wam wszystko tłumaczę. Otóż mam trochę kwarcu i ja chcę tutaj zrobić taką oazę, o czym mówiłem już w ostatnich odcinkach, ale tutaj to będzie kwarc najlepszym pomysłem. O tak. Jak to w ogóle wygląda. Dobra, możemy stawić.
O! A, bo ja tego wcześniej nie zrobiłem. To znaczy zrobiłem dwa razy, ale wtedy jeszcze nie było tego. Dobra, no to fajnie. Mm, zrobiliśmy to. Odłóżmy sobie teraz rzeczy. Tutaj chyba będę odkładał śmieci, dokładnie, czyli to też. Eee, odłóżmy sobie rzeczy. Potem się w ogóle zajmiemy tymi najazdami. Póki co chciałbym sobie tutaj ogarnąć w miarę miejsce. Eee, no dobra, mm, więc tak. W tym to było? Nie, w tym to było, ok. Odstawmy sobie bloczki. E, no i trzeba będzie w ogóle ogarnąć portal. Nie ten, bo tego to ja nie chcę. Mi się strasznie podobają w ogóle. Teraz w sumie jest rzadsze to. Bo na początku w snapshotach było to bardzo... O, to mi się nie podoba. Właśnie, przydałoby się oświetlić teren w dodatku. Tak, bo żeby nie było tu potworków. Przydałoby się. Tylko czy ja w ogóle mam węgiel? No trzeba będzie trochę pozbierać. Bo węgla, z tego co pamiętam, nie miałem zbytnio dużo. Czy miałem? Nie pamiętam. No nie! Nawet nie, nie wiem, czy w ogóle jakiegoś miałem. No tak, pamiętam, że się z tym miałem problem. No to pójdziemy sobie do jakiegoś cave'a w przyszłości. Kolejną rzeczą będzie do zrobienia to portal. W ogóle, ej, ciekawi mnie, gdzie był portal do Endu, bo możliwe, że nie będzie mnie prowadziło do tego, yy, do tego portalu, który był obok mojej bazy. Yy, tylko będzie mnie prowadziło do innego, więc zastanawia mnie to. O, chyba tak, trzeba jeszcze trochę wyżej. W ogóle jak ma się moja elytra? Oj, chyba trzeba będzie ją wymienić. Przydałaby się jakaś ekspiarka do wszystkiego tego mm, nadrobienia. Eee, dobra, odłóżmy to sobie tutaj. Oj, przydałoby się tak w ogóle to obudować jakoś. O, i bardzo ładnie, pięknie. O, elytrę sobie wymienię, bo ta elytra już potrzebuje wymienienia. O nie, to jest same, sam mending? A, dobra, tu jest już wszystko unbreaking mending, ale tutaj było tylko to. Okej. Mm. Gdzie to było? Czy ja zawsze muszę się gubić w tym? Nawet jak sobie to kolorkami oznaczyłem. O, no właśnie. Nie mam węgla, ale pochodnie mam. Hop. Oj, nie cierpię tego typu rzeczy. Zawsze mnie to denerwuje. Dobra. Mm, myślę, że jak wyjdzie w ogóle jakieś te Optifine na to, ale coś czuję, że to szybko się nie wydarzy, to zrobię sobie yy, shaderki. Myślę, że to będzie super, super wyglądało, bo ostatnio gram sobie na shaderach i tutaj bez shaderów to jest zupełnie inna gra. A shadery dodają właśnie taki bardzo Fajnego efektu. E, nie mogę, ile to jest tych bambusów. Ale też moim zdaniem ładny efekt daje ten taki mnóstwo bambusów. Zaraz zobaczymy, co jest, yy, co jest w tym portalu, za tym portalem. Żebym tylko nie zginął. A to by było śmieszne, jakbym zginął. Znaczy nie dla mnie, ale może dla was przynajmniej. Dobra. No ciekawi mnie, jaki będzie... Uuu, na delcie! A tego to akurat się nie spodziewałem, powiem wam. Że zrespię się... O mój bo... Au! Ała. Dobra. Nie umiem latać. No na delcie. No powiem, że taki ciekawy teren. No <laughs> nie powiem, że nie. Ale bardzo taki dziwny taka ten. Potem będę musiał stąd się wydostać. Ale póki co nie zwiedzamy Netheru. Czy jestem debilem, czy debilem? Myślałem, że w ogóle elitry nie mam założonej. To już totalnie było, ale przecież w końcu wcześniej miałem. Dobra, chodźmy sobie tutaj do normalnego świata. Czy już wiemy, gdzie ogólnie, co tam jest? Ogólnie za tym portalem. Dobra. Ej, ej, jednak chyba wiecie co? Nie podoba mi się to. Znaczy, po prostu nie pasuje te, to. Przydałoby się dać te bloki, ale dobra, nie będę się teraz yy, z tym bawił. I chyba w sumie mamy zrobione wszystko, tak naprawdę. Bo... No co tu jeszcze trzeba rozłożyć? Chyba wszystko. Póki co przynajmniej. Zobaczmy, co u Mipa. Au, ała. Tutaj jest jakiś ten. Mipo sobie normalnie żyje. To potem sobie ogarniemy dla niego domek. Może na przykład w następnym odcinku. To jest dobry pomysł. To jest dobry pomysł, żeby w następnym odcinku, ale póki co tak sobie ogarnęliśmy tutaj to miejsce, że, żebym sobie mógł tu w miarę żyć. No i co? Yy, tak to wyglądało w sumie. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał. Yy, pamiętajcie o łapce w górze, subskrypcji, no i co?